Pracujesz ciężko i nieustępliwie dążysz do sukcesu. Często znajdujesz się w błędnym kole ciągłego pchania, starania się i wymuszania rezultatów. Jesteś uwarunkowany, by wierzyć, że twoja wartość jest związana z twoimi osiągnięciami, że musisz nieustannie walczyć z prądami życia, aby wyrzeźbić swoją ścieżkę. Jednak w tej ciągłej walce zapominasz o wrodzonej magii, która kryje się w poddaniu się przepływowi wszechświata. Największa moc często tkwi w najdelikatniejszym dotyku, w bezwysiłkowym przepływie i sztuce niewymuszania. Według Lao Tzu, gdy przestaniemy próbować kontrolować wszystko, wszystko nadal będzie się działo. Filozofia Wu Wei, czyli działania bez wymuszania, wywodzi się ze starożytnej filozofii chińskiej, a konkretnie z taoizmu. Tao Te Ching, centralny tekst taoizmu, uczy, że należy działać w harmonii z Tao, czyli naturalnym porządkiem wszechświata. Oznacza to, że zamiast próbować wymuszać, by rzeczy się działy lub kontrolować rezultaty, powinieneś pozwolić, by rzeczy rozwijały się naturalnie i podążać ścieżką najmniejszego oporu. Oczywiście wu wei nie ma ustalonego znaczenia. Niektórzy tłumaczą je jako niedziałanie lub nierobienie niczego. Inni jako działanie bez działania, a jeszcze inni jako działanie bez wysiłku. Niemniej jednak wu wei jest sztuką niewymuszania czegokolwiek na sobie i podążania z prądem. Lao Tzu stwierdził, że używanie siły zawsze prowadzi do nieprzewidzianych kłopotów. Istotnie, gdy Lao Tzu mówi o sile, nie chodzi przede wszystkim o dosłowne użycie siły fizycznej. Zamiast tego odnosi się do aktu narzucania swojej woli i ingerowania w naturalny bieg rzeczy. Natura podąża własnym kursem, nieustannie działając w tle i służąc jako fundament naszego ludzkiego istnienia. Jest to siła, która nieustannie tworzy i odtwarza, obejmując wszystkie aspekty życia. Lao Tzu podkreśla znaczenie dostosowania się do tego naturalnego przepływu, zamiast próby siłowego kontrolowania lub manipulowania nim. Mimo tej mądrości istnieje przeważający nacisk na świadomy ludzki wysiłek ponad wszystko inne. Mamy tendencję do celebrowania wysiłku niezależnie od jego rzeczywistej efektywności, często pozostając zajętymi dla samego bycia zajętym. Znajdujemy się w sytuacji pchania kamieni pod górę tylko dla samego pchania. Podczas gdy wysiłek jest ważny, równie kluczowe jest podejmowanie inteligentnych wysiłków.
Są momenty, kiedy ciężka praca i działanie są konieczne, ale są też liczne okazje, kiedy nie są. Zależy to od przepływu okoliczności. Często wierzymy, że jeśli włożymy wystarczająco dużo wysiłku i determinacji, możemy sprawić, że rzeczy będą się działy dokładnie tak, jak pragniemy. Jednak rzeczywistość jest taka, że liczne czynniki leżą poza naszą kontrolą. Nieoczekiwane wydarzenia, wybory innych i wrodzona nieprzewidywalność życia mogą odgrywać rolę. Nie możemy kontrolować pogody, giełdy ani myśli i działań innych ludzi. Kiedy upierasz się przy wymuszaniu rezultatów, często doświadczasz ciągłego cyklu frustracji, stresu i wyczerpania. Wu Wei nie polega na byciu leniwym czy biernym. Chodzi o bycie w zgodzie z naturalnymi rytmami życia i wiedzę, kiedy działać, a kiedy odpuścić. Kiedy wymuszasz rzeczy, marnujesz swój cenny czas i energię na nadmierne myślenie, użalanie się nad sobą lub obwinianie innych. Ale kiedy poruszasz się z przepływem życia, możesz bez wysiłku i z gracją osiągać swoje aspiracje. Alan Watts powiedział, że wiosłowanie to raczej bezmyślny sposób przepychania łodzi przez wodę. Zamiast iść przeciwko naturze, żeglowanie wymaga, abyś płynął przez naturę bez wysiłku. Rozważ rzekę płynącą w dół góry. Nie przedziera się ona siłą przez skały i głazy, po prostu znajduje ścieżkę najmniejszego oporu i płynie wokół nich. Robiąc to, tworzy piękny i harmonijny krajobraz. Możesz wiele nauczyć się od rzeki o mocy Wu Wei w swoim własnym życiu. Być może zauważyłeś, że kiedy próbujesz wymuszać rzeczy, często prowadzi to do chaosu i stresu. Jednak kiedy odpuszczasz i pozwalasz rzeczom rozwijać się naturalnie, możesz osiągać swoje cele z łatwością i wdziękiem. Nie oznacza to, że powinieneś być bierny lub czekać, aż rzeczy się wydarzą. Oznacza to podejmowanie działania, gdy czas jest odpowiedni i odpuszczanie, gdy jest to konieczne. W judo ważne jest zrozumienie, że użycie mięśni jest strategiczne i precyzyjne. Nie wywierasz siły losowo lub niepotrzebnie. Zamiast tego czekasz na idealny moment, kiedy twój przeciwnik jest niezrównoważony i podatny na atak. W tym momencie dodajesz trochę mięśni do swojej techniki, pozwalając ci wykonać udany rzut i pokonać przeciwnika. Kluczem jest używanie mięśni tylko wtedy, gdy jest to najbardziej korzystne i nigdy w niewłaściwym momencie. To podejście zapewnia efektywność i maksymalizuje skuteczność Twoich ruchów w judo. Kiedy podejmujesz działanie, dąż do zasady najmniejszego możliwego działania. Oznacza to używanie najmniejszej ilości energii i czasu potrzebnych do osiągnięcia Twoich celów.
Nie chodzi o bycie leniwym czy połowicznym, ale o bycie wydajnym i skutecznym. Używając mądrze swoich zasobów i unikając marnotrawstwa, możesz zwiększyć swoje szanse na sukces, jednocześnie redukując niepotrzebny stres. Wyobraź sobie, że masz ważną rozmowę kwalifikacyjną jutro. Teraz cofnijmy się o krok i zastosujmy zasady Wu Wei do tej sytuacji. Zamiast próbować zmusić się do wyjątkowego występu, zrób sobie chwilę, aby się zrelaksować i odpuścić presję. Pamiętaj, że nie masz kontroli nad pytaniami, które zostaną zadane, ani nad wynikiem. Przypomnij sobie o swoich kwalifikacjach, umiejętnościach i doświadczeniach. Zaufaj swoim zdolnościom i przygotowaniom, które wykonałeś przed tą rozmową. Wchodząc na rozmowę, pozwól sobie płynąć z procesem. Zamiast próbować na siłę zaimponować rekruterowi, skup się na byciu autentycznym i obecnym. Słuchaj uważnie ich pytań i odpowiadaj z jasnością i pewnością siebie. Pozwól, aby twoje odpowiedzi płynęły naturalnie, czerpiąc z twojej wiedzy i doświadczeń. Rozmowa może być dobrze przemyślana, kreatywna i angażująca. Możesz czuć się pewny siebie i dumny ze swojej pracy i wiesz, że zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy. A nawet jeśli coś nie pójdzie zgodnie z planem i czujesz, że zawiodłeś, pamiętaj, że odpuszczenie i płynięcie często może prowadzić do jeszcze lepszych rezultatów. Najważniejsze jest, aby zaufać procesowi, zrelaksować się i pozwolić rzeczom dziać się naturalnie. W ten sposób możesz robić postępy bez uczucia, że zbyt mocno naciskasz. Robiąc rzeczy w ten sposób, możesz ukończyć zadanie bez stresu czy przytłoczenia. Pomaga to również mieć bardziej pozytywne nastawienie, co czyni cię bardziej produktywnym i efektywnym. Zatem, mój przyjacielu, w sztuce niewymuszania znajdujemy ukojenie w poddaniu się. Uczymy się uwolnić od przywiązania do konkretnych rezultatów i zamiast tego skupić się na teraźniejszości. To w poddaniu się uświadamiamy sobie, że nasze pragnienia są jedynie szeptami duszy, prowadzącymi nas ku naszemu najwyższemu potencjałowi. Kiedy odrywamy się od potrzeby kontrolowania każdego aspektu naszego życia, otwieramy się na nieskończone możliwości i pozwalamy wszechświatowi działać swoją magią.